Stwórz zdjęcie do legitymacji w 2 minuty bezpłatnie.
How would they know?
Tak, dobrze słyszałeś. Dzięki temu prostemu i skutecznemu narzędziu nie będziesz musiał się martwić o zdjęcie do paszportu czy legitymacji.
How would they know?
Wchodzimy sobie na stronę canva.com i klikamy utwórz projekt.
How would they know?
Możemy sobie tutaj wybrać jakiś rozmiar.
I can't.
Ja przykładowo sobie wezmę portretowy rozmiar 1080 na 1350 pikseli.
Oh my God.
Wchodzimy sobie w to, następnie wgrywamy swoje zdjęcie, gdzie na przykład jesteśmy ubrani w zwykłych ciuchach, a potrzebujemy zrobić szybko zdjęcie, załóżmy w białej koszuli i teraz pokażę Ci, jak to zrobić. Mamy wgrane już tutaj zdjęcie, zdjęcie możesz sobie wgrać tutaj, klikasz sobie prześlij pliki, przesyłanie, prześlij pliki, tutaj je przesyłasz, ja sobie tutaj wziąłem przykładowe zdjęcie z bazy Canvy, teraz klikasz na nie, edytuj zdjęcie, magiczna edycja. Teraz musimy sobie tutaj zaznaczyć, co chcemy zmienić, czyli w tym przypadku, jeśli chcemy wygenerować białą koszulę, to musimy sobie ją zaznaczyć. Ok, tu sobie wybieramy rozmiar pędzla, wezmę sobie większy i teraz ten obszar, czyli tą koszulę, chcemy mieć białą, więc musimy sobie ją zaznaczyć. Klikamy kontynuuj i wpisujemy sobie takie polecenie. Klikamy wygeneruj i czekamy na wynik. Ok, no i tutaj wygenerował nam jeden obraz i z białą koszulą. Im lepsze polecenie wpiszemy, im lepiej tutaj to wszystko zaznaczymy, tym lepszy wynik otrzymamy, ale i tak wygląda to całkiem nieźle. Tak więc polecam tą opcję i daj znać w komentarzu, do czego ją wykorzystasz.